Pan Kacper Kozyra. Pan Kacper już też w gotowości. Pan Kacper przyjechał do nas z województwa lubuskiego z miejscowości Wschowa, czyli też daleko. Współpracuje z panem Krzysztofem Kubką, i dzisiaj pan Kacper zaśpiewa polską piosenkę Wspomnienie Czesława Niemena w wykonaniu pana Kacpra Kozyry. Mozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. To ty, to ty jesteś, ta dziewczyna, która do mnie na ulicę. Wychodziła od Twoich listów, pachniało w sieni Gdy wracał zdyszany ze szkoły A po ulicach w lekkiej jesieni Pruwały za mną jasne anioły, mimo zami zwiędłość. Przypomina nieśmiertelnik żółty październik. To ty, to ty, moja jedyna. Przychodziłaś wieczorem do cukierni z Przeądlenia senny W parku płakałem Szeptany mi słowy Młodzik smurek Prześwitywał jesienny Od mimozy Złotej majowy Czułymi, przemiłymi snami Zasypiałem nim gasnącym o poranku W snach dawnymi bawiąc się wiosnami Jak tą złotą, jak tą wonną wiązaną Dziękuję. My też dziękujemy. To był Kacper Kozyra.